Witam, nazywam się Andrzej Majewski, jestem właścicielem firmy DSC Andrzej Józef Majewski. Od wielu lat zajmuję się rozwiązywaniem problemów na styku metrologii, transmisji danych, komputerów i bezpieczeństwa informacji. Dzisiaj chciałem zaprezentować rozwiązanie systemu drukowania formularzy z wag elektronicznych na drukarkach laserowych. Teraz postaram się pokazać przykład najbardziej spektakularny, ten, na którym zależało klientowi najbardziej, mianowicie wydruk dla materiału numer 9. Pojazd wjeżdża, mówię, przez pierwszą bramę, jest na wadze, wybieram jakiś numer, wskazuję, że materiał będzie numer 9, wykonuję pierwsze ważenie, nastąpiło zważenie. Powiedzmy, że ten sam pojazd wyjeżdża przez drugą bramę po załadowaniu. System podpowiada, że był to materiał numer 9. Za chwileczkę nastąpi transmisja danych. Wykonuję drugie ważenie. Dane się wydrukowały, zostały wysłane do komputera. Powinny wydrukować się 3 egzemplarze wydruku z poddrukiem z adresatem Knauf Jaworzno. Kolejny przykład to wydruk formularza typowego kwitu ważenia dla niewyróżnionych materiałów. Powiedzmy, że materiał numer 5 to nie jest materiał wyróżniony. Wykonałem pierwsze ważenie. Pojazd został załadowany.
Wykonuję drugie ważenie. Za chwileczkę pójdzie transmisja do drukarki. W tym wypadku pojedynczy egzemplarz dokumentu z ważenia. Kolejny przypadek szczególny. Ważenie towaru 9, dla którego nie zdefiniowano adresu odbiorcy. Wykonuję pierwsze ważenie. Materiał ma postfix A, czyli jest to materiał 9A. Wykonało się ważenie. Teraz wykonuję drugie ważenie po załadowaniu. OK. Wykonuję drugie ważenie. Następuje wydruk trzech egzemplarzy. Tytuł list przewozowy, w którym pole nabywca jest puste. W ten sposób można zdefiniować przez odpowiednie indeksowanie materiałów możliwość drukowania dla innych odbiorców niż wskazany dla tego samego materiału. Ta krótka prezentacja powinna pokazać najważniejsze właściwości zaproponowanego rozwiązania, czyli definiowanie rodzaju poddruku i liczby egzemplarzy poprzez wykorzystanie wolnych pól w bazie danych materiałowych, transmisję danych z terminali wagowych do modułów konwersji i odpowiedni wydruk na drukarce laserowej. To wszystko, co chciałem pokazać w tym momencie. Dziękuję bardzo za uwagę.